Witajcie, moi drodzy. W tym filmiku zdobędziemy ostatni z nanokombinezonów dostępnych za zadania z fotografowaniem. Tym razem musimy udać się aż na Wielką Pustynię i tutaj będziemy szukać graffiti z rybami. Tak jak w poprzednich zadaniach, tych graffiti będzie 10 i po odblokowaniu wszystkich dostaniemy nowy kostium, sukienkę wojenną. Tak się prezentuje ten nanokombinezon. Aby odblokować to konkretne zadanie, no to najpierw musimy wykonać te poprzednie, czyli zdjęcia w Xionie oraz na pustkowiu. Mam o tym osobne filmiki na kanale, umieszczę linki w opisie. No więc gdy wykonamy te poprzednie zadania, odblokuje nam się na tablicy ogłoszeń zadanie ryby. Tak jak widzimy, w nagrodzie będzie sukienka wojenna. W bazie danych możemy podejrzeć zdjęcia, które pomogą nam odnaleźć te ryby. W każdym bądź razie teraz przejdziemy do lokalizacji każdej z nich. I zaczynamy od początku. Na pierwszy ogień idzie dynamiczna ryba. Ta tutaj jest bardzo łatwa do znalezienia. Udajemy się do centralnego punktu, czyli do oazy i ruszymy od chatki rybackiej Clyde'a. Pamiętajcie, że zrobienie zdjęcia nie jest wymagane, wystarczy tylko zeskanować rybę. Jako druga jest rzadka ryba. Po tą rybkę wyruszymy z obozu Zachód Zakopanych Ruin. Aby dostać się do tej ryby, musimy użyć pomarańczowej skrzyni. Jeśli tak jak ja otworzyliście najpierw skrzynię, to ustawcie się bardziej po lewej stronie. Numer 3 to ekstrawagancka ryba. Tutaj wyruszymy z budki telefonicznej na południowo-zachodniej części mapy, blisko wejścia do Xionu. Tu musimy pokonać małą sekcję platformową. Najpierw trzeba dostać się do tej windy, a później poskakać po tych droidach.
Gdy dostaniemy się tutaj po raz pierwszy, te drzwi będą zamknięte, ale otworzymy je tutaj panelem po lewej stronie. Na miejscu czwartym czeka urocza ryba. Tutaj wyruszymy z obozu Hiperciąg na północno-zachodniej części mapy. Na półmetku mamy elegancką rybę. Tutaj wyruszymy z obozu obrzeża Wielkiej Pustyni, blisko miejsca, w którym walczymy z Behemotem. Szósta jest cenna ryba. Tutaj wyruszymy z dachu autobusu, który znajduje się na południu.
Jako siódmą musimy znaleźć radosną rybę. I tutaj wyruszymy z obozu zaopatrzeniowego zawalone wejście. Będziemy tutaj musieli pokonać dość długą sekcję platformową. Najpierw dostajemy się na drugi koniec tego osiedla i za pomocą pomarańczowej skrzyni będziemy mogli dostać się na platformę wyżej. Teraz po rampie i skaczemy dalej. Jedna belka się zapadnie, ale i tak złapiemy się tej poniżej. Na miejscu ósmym mamy nieskazitelną rybę. Wyruszymy tutaj z budki telefonicznej, która znajduje się tuż obok rotundy opery. Dobiegamy do liny i wskakujemy na górę. Z tego samego miejsca udamy się po rybę numer 9. Przedostatnia jest tajemnicza ryba. Tak jak wspomniałem, ruszymy tutaj z miejsca, gdzie zdobyliśmy rybę numer 8.
I jako ostatnią mamy śniącą rybę i tutaj również wyruszymy spod rotundy opery. Mamy komplet, więc nie pozostaje nic innego jak udać się do tablicy ogłoszeń i odebrać naszą nagrodę.
Looks like there's a lot of activity. All right.
I to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego. Cześć.